Dzień dobry, szczęść Boże. Kolejne pytanie w nawiązaniu do ostatniego spotkania. Pytanie krótkie, zasadnicze. Czy jest nam potrzebny ekumenizm? Tak. Nie ma innej drogi. Drodzy, mamy yy, nauczanie Soboru Watykańskiego drugiego. I jest jeden bardzo ważny dokument w gronie wielu ważnych dokumentów, a mianowicie dekret o ekumenizmie. I ten tekst nauczania Magisterium Kościoła, nauczania soborowego, zaczyna się w słowach: Jednym z głównych zamierzeń Świętego Soboru Powszechnego Watykańskiego drugiego jest wzmożenie wysiłków w celu przywrócenia jedności wśród wszystkich chrześcijan. Podział chrześcijan jest zgorszeniem dla ludzi niewierzących, dla ludzi, którzy nie są chrześcijanami. To jest gorszące, że nie możemy stanąć razem do Eucharystii, nie możemy tak naprawdę w całej pełni dawać świadectwa pełni wiary razem. Dlaczego są podziały? Bo są ludzkie grzechy. To tak łatwo by było tylko powiedzieć, ktoś odpadł z Kościoła katolickiego, powinien do niego wrócić, a w Kościele katolickim jest pełnia. To prawda. Kościół Chrystusowy trwa w Kościele katolickim. Tak naucza Sobór Watykański drugi. Nie jest tożsamy, ale trwa. I to, że mówimy, że jako katolicy mamy pełnię środków zbawczych, to znaczy co mamy? Słowo Boże, nauka apostołów, posługę biskupów i sakramenty, nie oznacza, że po pierwsze Duch Święty nie działa w innych chrześcijanach, że nie mają elementów życia chrześcijańskiego inne kościoły czy wspólnoty chrześcijańskie. Dlaczego są podziały? Tak jak powiedziałem, bo człowiek upada. Często jak patrzymy na historię teologii, historię Kościoła, to mamy różne patrzenie na tą samą rzeczywistość, no bo jest różna wrażliwość, historia, różne pojmowanie rzeczywistości. Już na samym początku, w dziejach apostolskich, mamy kryzys. Czy nowi, którzy przychodzą do Kościoła, mają być obrzezani, czy nie? Jedne i drugie stronnictwa wierzyły w łaskę Chrystusa, w moc krzyża i zmartwychwstania. Ale ich wrażliwość, ich pojmowanie rzeczywistości wpływało też na to, jak rozumieją Kościół. Mamy kulturę grecką i kulturę rzymską. One w wielu momentach się spotykają, ale też są odmienne, odmienna mentalność. I tak się rodziły porządki liturgiczne, że na wschodzie inaczej celebrowano niż na zachodzie.
Sposób uprawiania teologii inny jest na wschodzie, inny jest na zachodzie. A potem jeszcze różne ludzkie względy doprowadzały rzeczywiście do tego, że chrześcijanie dzielili się. No i tak mamy podział na Kościół wschodni, zachodni, czy w ramach Kościoła zachodniego podział w szesnastym wieku, reformacja i różne ruchy poreformacyjne. To jest wszystko gorszące dla wszystkich. To nie tak, że tylko ci, którzy nie są katolikami, to gorszą tym, że nie są w Kościele katolickim. Wspólnie jako chrześcijanie winni jesteśmy zgorszenia. Jezus modli się w wieczerniku o jedność i dlatego jeśli mamy być posłuszni Jezusowi i posłuszni Kościołowi, mamy szukać w Duchu Świętym dróg pojednania, ale nie takich, jakie my sobie wymyślimy. Jak ma zaistnieć więc jedność Kościoła? Duch Święty wie, a my mamy nasłuchiwać Go. Czy wszyscy muszą stać się katolikami i sprawować liturgię na przykład tak jak my? Nie bardzo. To nie na tym polega ekumenizm i jedność Kościoła. Czy wszyscy muszą dokładnie tak samo nazywać pewne rzeczy teologicznie? Nie mówię w tych kluczowych rzeczach, ale pewną wrażliwość mieć, czy pewne pojęcia. Już pomijam kwestię liturgii, tradycji, zwyczajów, duchowości. Nie, jedność nie polega na tym, że wszyscy tak samo muszą. Popatrzmy, w samym Kościele katolickim. Nasz obrządek łaciński, rzymski dokładnie mówiąc, jest największym, ale jest jednym z dwudziestu kilku. Mamy katolików obrządku wschodniego, grecko-katolickiego i jeszcze w różnych odmianach. Są różne inne wspólnoty chrześcijan wschodnich, katolików, maronici na przykład, koptowie, część koptów. Więc w samym Kościele katolickim różne kalendarze, różne duchowości, różna wrażliwość teologiczna, a cóż dopiero powiedzieć, że są chrześcijanie nie będący w jedności z biskupem Rzymu. Jak więc rozumieć ekumenizm? Ekumenizm jest możliwy wtedy, kiedy szukamy Pana Jezusa, kiedy jesteśmy naprawdę zakochani w Jezusie, kiedy przyjmujemy Jego Słowo i dajemy się prowadzić Duchowi Świętemu. To prowadzi nas do tego, że jestem otwarty też na innych i nie boję się ich. Ekumenizmu nie możemy się bać. Duch Święty bowiem składa też wiele pragnień w serca chrześcijan, nie katolików. I też słuchając ich, modląc się razem z nimi, czyniąc różne rzeczy razem, czy charytatywne, a na pewno wyzwaniem jest wspólna ewangelizacja, możemy przyjmować tak naprawdę to, co Duch Święty będzie chciał czynić, bo zamierzył to dla Kościoła. Czy to oznacza jakiś liberalizm albo Pomniejszanie wartości Kościoła katolickiego? Absolutnie nie. Tylko my niejednokrotnie źle rozumiemy słowo, że mamy pełnię. To nie jest wykluczenie innych. Ale też nie możemy oczekiwać, że nagle wszyscy staną się katolikami tak jak my. Mamy szukać dróg jedności. Po ludzku nie do wykonania. Ale Bóg jest Bogiem rzeczy niemożliwych. Drugi warunek, żebyśmy mogli dobrze ten dialog ekumeniczny prowadzić, to jest takie poczucie bezpieczeństwa w nas. Ja jestem katolikiem, mogę się modlić, też uczestniczę czasem w modlitwach ekumenicznych czy w jakichś konferencjach teologicznych, ekumenicznych. Nie przeszkadza mi to, nie boję się tego. Jestem jednak świadomy mojego bycia w Kościele katolickim. I, i, i to mi nie zagraża. Bardzo mocno mówi o ekumenizmie Ojciec Święty Franciszek. W tej mojej teczce, gdzie mam różne pytania wasze, sobie wypisałem też fragmenty, które bardzo mnie też inspirują. Franciszek powiedział w dwa tysiące siedemnastym roku tak. Prawdziwy ekumenizm opiera się na wspólnym nawróceniu do Jezusa Chrystusa jako naszego Pana i Odkupiciela. Jeśli zbliżamy się razem do Niego, zbliżamy się także jedni do drugich. Piękne słowo. Moje nawrócenie, moje bycie z Jezusem, im bliżej Jezusa i ten drugi, prawosławny, luteranin, metodysta, czy jakiś inny chrześcijanin będzie się prawdziwie zbliżał do Jezusa, to my się tu będziemy spotykali, a Duch Święty doprowadzi w cudowny sposób jedność. W styczniu tego roku, dwa tysiące dziewiętnastego, przyjmując delegację Kościoła Luterańskiego w Finlandii, Franciszek powiedział tak. Wspólne zaangażowanie w ekumenizm jest zasadniczym wymogiem wiary, którą wyznajemy. Wymogiem, który wynika wręcz z naszej tożsamości jako uczniów Jezusa. Ten proces jest nieodwołalny. I dalej dodaje Franciszek, to nie jest droga opcjonalna. Jedność pośród nas wzrasta na tej drodze. Nie jest ekumenizm opcjonalny. To jest tak naprawdę część nauczania Kościoła katolickiego. Kto odrzuca ekumenizm, jest w sprzeczności z nauczaniem Kościoła katolickiego. To jest takie moje też słowo do tych wszystkich, którzy z jednej strony się boją ekumenizmu, ale jeszcze bardziej do tych, którzy jako katolicy odrzucają ekumenizm, nie rozumieją ekumenizmu. Chcę powiedzieć bardzo mocno, sprzeciw wobec ekumenicznego zbliżania się chrześcijan, sprzeciw wobec dialogu teologicznego, dialogu duchowego, sprzeciw wobec wymiany darów Oznacza bycie w sprzeczności z nauczaniem Kościoła katolickiego, z nauczaniem Soboru Watykańskiego drugiego, który obowiązuje wszystkich katolików. Jest też byciem w sprzeczności z nauczaniem papieskim Jana dwudziestego trzeciego, Pawła szóstego, Jana Pawła drugiego, Benedykta szesnastego czy obecnego papieża Franciszka. Co mamy więc robić? Wołać do Pana. Cóż my możemy? I tak jak był pewien chłopak, który miał pięć chlebów i dwie ryby. I cóż to było dla tysięcy ludzi, którzy mieli zostać nakarmieni przez Jezusa? Tak samo cóż my mamy? Różne teologie, różne lęki jeden wobec drugiego. Ale stańmy z tym, co mamy. Panie, wiele nam już się udało. Wiele już się udało, że możemy razem się modlić, że możemy yy, wspólnie wiele rzeczy uczynić, ale to za mało. Ale przynosimy Ci to, co mamy. Panie, obdarz nas jednością. I drodzy, to, to, to jest wymóg czasu. To jest więcej. To jest wymóg Jezusa. Jestem katolikiem, dlatego jestem otwarty na innych chrześcijan, bo to jest wolą Jezusa. To jest wolą Kościoła. I teraz my mamy rozumieć ekumenizm tak, jak go rozumie Kościół. Powiem więcej. Mamy rozumieć ekumenizm tak, jak rozumie go papież Franciszek. Bo tam, gdzie jest Piotr, tam jest Jezus. A Piotr ma dziś na imię Franciszek. I ten Piotr nam mówi: idźcie i szukajcie dróg pojednania. Idźcie razem ze mną do Jezusa i do braci. Zachęcam do modlitwy o jedność chrześcijan i do takiej radości, że jeszcze wiele cudów nas czeka, bo Pan Jezus odpowie na naszą modlitwę. Dlatego wspólnie wołajmy: Panie, daj nam jedność. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zachęcam do pisania pytań, pytania małpa secim kropka p l i do naszego wspólnego poszukiwania prawdy. Czytaj Biblię i czytaj katechizm. I nie zapomnijcie o Soborze Watykańskim drugim. Amen.